Może uda się spędzić święta w tym domu. A już naprawdę się nastawiłam tak, że zapłaciłam za kolejny miesiąc wynajmu. Trudno. Tych świąt Leoś i tak nie będzie pamiętał. Już nastawiałam sobie, wiecie, przygotowywałam sobie głowę na najgorszy scenariusz, żeby nie mieć później takiego płaczu i w ogóle. Ja wolę się przygotowywać na najgorsze, a później miło się rozczarować, więc może się uda spędzić święta, tylko muszę teraz wszystko spiąć i stół, krzesła. Stół jest w Łodzi. To jest ten mój stary stół, który ze mną z domu do domu podróżuje. Tylko pani Iwonka, która mi ten stół zrobiła, ona mi go szlifuje teraz i będzie go olejowała na inny kolor, żeby pasował do tej podłogi. No bo nie chciałam wyrzucać stołu, uznałam, że no to jest przepiękny, piękny kawał mebla i najpierw go wyszlifujemy, zmienimy po prostu olej i tyle. Ale krzesła. Krzesła muszę mieć nowe. Wiem, że krzesła długo też czasami potrafią iść. I też krzesła to spory wydatek. Wydawałoby się, że krzesła, a tam krzesła, co nie? Nie. Krzesła do stołu, do pięknego stołu muszą być dobre krzesła, więc biorę się teraz za zakupy w aucie, jeszcze kupię szybko. I pamiętajcie, że jeżeli robicie jakieś duże wydatki, nawet no nie muszą być duże, ale im większe wydatki, tym większy procent cashbacku wróci do Was. Ja wchodzę teraz na Letyshops i będę szukać krzeseł i będę zamawiać przez Letyshops, żeby część pieniędzy wróciła do mnie na konto.